Witam wszystkich na treningu dla siedzących z krzesłem. Używając dowolnego krzesła w domu, zaczynamy od wspięcia na palce na zmianę. Raz jedna i raz druga noga. Dalej odchodzimy od krzesła na wyciągniętych ramionach i robimy ćwiczenie koci grzbiet. Wyginamy się w dół, ciągniemy klatkę piersiową i do góry plecy okrągłe. A nogi staramy się trzymać wyprostowane. Następnie przytrzymujemy klatkę piersiową w dole na wyprostowanych ramionach. Z poprzedniej pozycji unosimy na zmianę raz prawą i raz lewą rękę. Dalej tak samo podnosimy i próbujemy delikatnie dokręcić ciało za ręką, kierując rękę do tyłu aż do bioder, rysując takie półkoło. Tak samo to robimy na zmianę, raz prawa ręka i raz lewa. W pozycji skłonu z krzesłem zaczynamy robić krążenie prawym ramieniem do tyłu.
I teraz przejdziemy do pozycji siedzącej. Siadamy wygodnie, ale próbujemy zostawić nogi złączone. Jeśli możecie, to chwytamy się za dolną część krzesła. Jak nie, można schwycić się za tylną i próbujemy wypchać klatkę piersiową do przodu i do tyłu. Razem z tym, że wypychamy klatkę piersiową do przodu, ciągniemy barki w tył. A jak ciągniemy klatkę piersiową do tyłu i troszeczkę tak się garbimy, to wyciągamy barki w przód. Następnie delikatnie odchylamy się na krzesło, uginamy jedną nogę, chwytamy za piętę i próbujemy w ramach swoich możliwości prostować i uginać z powrotem. Tylko cztery razy na jedną stronę i później zmieniamy na drugą stronę.
Jak skończymy na prawą, cztery zmieniamy na lewą.
Tak samo uginamy i próbujemy wyprostować do góry.
I później jeszcze jedna seria.
Tak samo cztery razy.
Prawa i lewa. Tak samo po cztery razy.
Ale jeszcze zrobimy jedną serię, taką samą po cztery razy.
I po ostatnim powtórzeniu robimy skłon na dół i można trochę pobujać się w prawo, w lewo, żeby trochę się rozluźnić. Przez okrągłe plecy rolujemy, się rozluźnić. Przez okrągłe plecy rolujemy.
Góra. I powoli prostujemy się. Ustawiamy dłonie do zamku za głowę, łokcie szeroko. I dociskamy głowę do przodu, łokcie kierujemy w przód i otwieramy do tyłu, ciśniemy głową na dłonie. Jak zamykamy do przodu, to łokcie niby chcemy połączyć z przodu i plecy okrągłe. A jak otwieramy, próbujemy mocno otwierać łokcie jak najszerzej, mocno, mocno otwieramy klatkę piersiową. Ostatni raz zamykamy łokcie mocno dół i ciągniemy raz prawy łokieć na dół, raz lewy, delikatnie odkręcając głowę do boku. Otwieramy łokcie szeroko i przechodzimy do skłonu w prawo i w lewo.
I na koniec jeszcze tylko raz odkręcamy się w prawo, powoli wracamy, rozluźniamy kręgosłup i w lewo. I bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia na kolejnym treningu.